Ja tutaj już jestem któryś nasty raz. Bardzo przyjazni kibice, organizatorzy, także jest bardzo ładnie. Po przesunięciu tego rajdu na jesień doszedł taki pewien smaczek w postaci bądź to mgły, bądź wilgoci, no i oczywiście dużej ilości liści.
Myślę, że w końcu zrozumiałem, jak te setupy asfaltowe powinny wyglądać w naszym samochodzie. Nie zamierzam tylko siedzieć w samochodzie, tylko zamierzam tam również jeszcze troszkę popracować, dołożyć coś od siebie i pojechać naprawdę bardzo szybko.